O jest.
Mam dziurę w lustrze. Nagrywaj!
I sikam powoli.
Ja już się posikałem.
Kamera. O,
Daj mi. Kurwa, chciałam to nagrać.
Kurwa, śliskie buty mam!
Podaj łapę.
Nie.
Chciałam to nagrać, no.
Kurde, jest szkoda.
No ja.
Mogliście wtedy nie przerywać tego. Mogłaby się wyciąć.
Pierła.
Dawaj, podaj łapę.
Agencja, podaj łapę.
Podaj.
Jak ja mam tu wejść?
Ja tu sikam.
Jezu, mam całą dupę ubrudzoną.
To mi się sika.
Masz mój telefon?
Ej, bab, patrz tutaj, tutaj jest lepszy widok.
Mam dupę?
Ej, mogę cię kamerować?
No gdzieś kameruję.
Ale ja też będę.
Kurwa, jak ja mam stąd wyjść?
No dawaj, wspinaj się, wspinaj!
Czekaj, Paula, czekaj. Aparat.
<laughs> To było zajebiste.
Idę powoli.
O kurwa.
To myśli, jak tu wejść.
A tak na szybko?
No.
Się spierdolę, co?
Nie. <laughs> Właśnie jak będziesz tak powoli, to się bardziej spierdolisz.
Teraz możesz.
O nie, nie przeklinaj, bo moja mama jeszcze zobaczy. I co będzie?
Paula, męczące to jest?
Uwaga, ten. To jest ten, survival.
Boże, pokrzywy!
Nie boję się pokrzyw. Pokrzyw się nigdy nie bałam. Patrz. A, ukuję.
Ja tu sikam!
Weź mi podaj tam ktoś, a już sobie dam radę.
Nie zasłaniaj.
Ja tu sikam.
Paula, to się kameruje już.
To kuje.
No weź to. Wow, parzyłem się.
Co ty kurwa, ja tu stoję? No kurwa, wspinaj się!
Help me. Włosy.
Ej, to już trwa minutę i 5 minut, sekund.
Trzymaj się.
Trzyma.
<laughs> Wyciągają koparkę.
O, to jest! Paula!
Pokaż.
Paula, uśmiechnij się do kamery.
Mam tu coś?
Paula.
Uuu, czerwone masz.
Mam tu coś?
Całą mu jebaną dupę. No żartowałam, nie masz.
Pokaż.
Mam dziurę w tym, patrz.
Pokaż.
Gdzie moją dupę mi pokazuje? O Jezu, weź to, zobacz. Pa, to są konsekwencje. Patrzcie na moje buty. Patrzcie. Patrzcie. Na moją dupę. O tu.
Ej, wrzuć to na YouTube.
Cięcie!
Trzeba było na początku nagrać, jak się spierdolę.